Dzień dobry, kłaniam się, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kącika Dobrej Książki. W zeszłym tygodniu mieliśmy przyjemność rozmawiać o kryminale. W tym tygodniu również będzie kryminał, aczkolwiek z naszego rodzimego podwórka. Kryminał, który ma, można powiedzieć, wątki, zarówno elementy, szczyptę, o tak, szczyptę horroru, troszeczkę takich rzeczy paranormalnych, ale główna akcja jest to jednak kryminał. Musimy rozwiązać zagadkę kto, jak i dlaczego. Standardowo, tak jak w kryminale. Książkę, którą chciałbym Wam polecić, otrzymałem w prezencie. Otrzymałem z życzeniami dobrej wakacyjnej przygody z kryminałem od mojego znajomego, który tę książkę napisał. Można powiedzieć znajomego z branży, znajomego z pracy, kolegę, który pisze kryminały. To nie jest pierwszy kryminał Przemka, bo tu mogę powiedzieć Przemysława Borkowskiego, który napisał, ale jest to troszeczkę, można powiedzieć, inny Przemek, jakiego... Chociaż nie, w jednej książce był podobny klimat też z takimi większymi ucieczkami do środka, jeżeli chodzi o głównego bohatera, do jego myśli, do tego, gdzie się znalazł, ale tutaj sytuacja wydaje się dosyć prosta. No ale zanim oczywiście opowiem więcej, no to fragment tej książki, a książka prezentuje się w ten piękny sposób. Noc poślubna, Przemysław Borkowski, książka liczy sobie stron wcale nie za dużo, bo 300 dokładnie 38. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Czwarta Strona. No jest taka czerwona okładka. Są dwie ręce, jedna damska, jedna męska, które trzymają się, które są splecione. No i tutaj niektóre bajki kończą się ślubem, niektóre śluby koszmarem. Przemysław Borkowski, Noc poślubna. No i można powiedzieć tak, że ten ślub na pewno nie będzie zaliczał się do tych, które były cudowne, piękne, niepowtarzalne, te wyśnione, na które się czekała para młoda. No ale będzie raczej ten, który przejdzie do historii, nigdy nie zostanie zapomniany przez tych, którzy na nim byli, a to ze względu na tą całą historię, która się właśnie na tym weselu rozgrywa. Kochani, nie przedłużając, ładna ta okładka, czerwona, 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 będzie się wyróżniała na półce, aczkolwiek troszeczkę czerwonych książek <laughs> na regałach już mam, przynajmniej z czerwoną okładką. Ale dobrze, przechodzimy do rzeczy. Noc poślubna, Przemysław Borkowski. Zapraszam na fragment.
Zamrugał powiekami. Przeczytał wiadomość ponownie, tym razem bardzo powoli, a potem jeszcze raz i jeszcze. Była tam ciągle i brzmiała tak samo. Morderca wraca na miejsce zbrodni. Nie pomylił się, nie wydawało mu się, niczego źle nie zrozumiał. Ktoś wysłał jego ojcu, miłemu starszemu panu, który jemu samemu wydawał się zawsze uosobieniem spokoju i łagodności, a nawet pewnej dobrodusznej fajtłapowatości, takiego właśnie SMS-a. Może była to pomyłka. On sam dostał kiedyś wiadomość ewidentnie przeznaczoną dla kogoś innego. Numer, spod którego ją wysłano, niezapisany w książce kontaktów, mógłby o tym świadczyć. Przez chwilę łudził się, że chodzi właśnie o to. Było niestety jeszcze to drugie zdanie, to, w którym mowa była o 30 latach. Ojciec Justyny wyjechał 30 lat temu. Mniej więcej oczywiście, ale jednak. Obaj mężczyźni się znali, choć zaprzeczali tej możliwości. Prawdopodobnie pobili się lub chociaż szarpali w ogrodzie, co świadczy, że istniał między nimi jakiś konflikt. Konflikt ten raczej nie narodził się teraz, musiał mieć korzenie w przeszłości, a biorąc pod uwagę fakt, że Stefan Kawecki od dawna nie mieszkał w Polsce, musiało to nastąpić co najmniej 30 lat temu. Czy ta zbieżność była tylko przypadkiem? Czy raczej o przypadku nie mogło być mowy? Umysł Kamila eksplodował setkami pytań i prób odpowiedzi na nie. Jaki morderca? O kogo chodzi? O jego ojca, o ojca Justyny, czy jeszcze o kogoś innego? Czy mowa o prawdziwym morderstwie, czy jest to jakiś rodzaj przenośni, a może nawet żartu? Czasami przecież pisze się takie rzeczy, zwłaszcza gdy korespondujemy z przyjaciółmi. Bez kontekstu wiadomość taka brzmi groźnie, lecz gdy się go pozna, jest tylko zabawna. Tyle, że ten SMS nie pochodził raczej od przyjaciela. Numery telefonów do przyjaciół ma się zapisane w kontaktach. Wiadomość była też pojedyncza. Nie było historii wcześniejszych ani późniejszych konwersacji. Jego ojciec miał swój telefon od dawna, widać to było chociażby po jego stanie. Ktoś, kto ją wysłał, nie dzwonił więc ani nie pisał do ojca co najmniej od paru lat, a może nawet nigdy. Takim ludziom nie wysyła się żartobliwych, dwuznacznych SMS-ów o morderstwie. Wszystko więc wskazywało na to, że ktoś, kto to pisał, mówił serio, że chodziło mu o prawdziwego mordercę i o prawdziwe morderstwo. Sprawdził datę i godzinę wysłania SMS-a. Dziś, mniej więcej 2 godziny temu. Dokładnie wtedy, gdy przyjechali do tego hotelu. Niedługo potem, gdy jego ojciec i ojciec Justyny zobaczyli się po raz pierwszy.
Czy to dlatego wpatrywali się w siebie z takim napięciem? Czy to z tego powodu później się pobili? Prefiks numeru telefonu nadawcy wskazywał na Polskę, a Stefan Kawecki powinien mieć raczej numer zagraniczny. Ale może zdążył kupić polską kartę po przyjeździe? Pozostawała tylko jeszcze jedna kwestia. Czy ojciec Justyny mógł znać numer do jego ojca, zakładając, że kiedyś, 30 lat temu faktycznie się znali? Po zastanowieniu stwierdził, że nie było to niemożliwe. Jego ojciec miał telefon komórkowy co najmniej od tamtych czasów. Kupił go sobie wtedy, gdy zakładał firmę. Pamiętał to, bo w tamtych latach wciąż była to jeszcze sensacja i w ich domu to wydarzenie było rodzajem małego święta. Choć telefonia komórkowa rozwijała się wówczas dynamicznie, ciągle nie wszyscy mieli takie telefony. On sam, Kamil, widział wtedy to urządzenie po raz pierwszy z tak bliska i po raz pierwszy mógł je trzymać w rękach. Z tego, co wiedział, jego ojciec nie zmieniał od tamtego czasu numeru. A więc tak, ktoś, kto znał go 30 lat temu i zachował kontakt do niego w jakiejś formie, mógł teraz napisać do jego ojca i ojciec mógł taką wiadomość otrzymać. Naprawdę? Siedzisz w telefonie na własnym weselu? Głos Justyny był dla niego takim zaskoczeniem, aż niemal podskoczył na krześle. Zamyślony zupełnie nie zauważył, że wróciła z toalety. To nie mój telefon, odpowiedział. A czyj? Znalazłem go. Próbuję ustalić, kto jest jego właścicielem. Nie miał pojęcia, czemu nie powiedział jej prawdy. Może był zbyt oszołomiony tym, co odkrył, a może chciał to jeszcze przemyśleć, zanim podzieli się z nią swoimi odkryciami. To odnieś go po prostu na recepcję, ktoś się po niego w końcu zgłosi. Wyglądasz, jakbyś się nudził. Schował telefon do kieszeni i podniósł się z krzesła. Pójdzie, ale oczywiście niczego nikomu nie odda. Ani własnemu ojcu, ani recepcjonistce. Teraz był to zbyt cenny dowód. Jeżeli chodzi o fragment, to myślę, że tyle w zupełności wystarczy. Fragment ten pochodził z 6 rozdziału tejże książki Noc poślubna Przemysława Borkowskiego w pięknej czerwonej okładce. Kochani, co można powiedzieć o kryminałach? O kryminałach można powiedzieć tak, że świetna zagadka, świetna intryga kryminalna, ciekawy sposób rozwiązania, ciekawy detektyw postaci i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wciągający, pasjonujący, nie mogę się oderwać i tak dalej właśnie.
Z tą książką jest bardzo podobnie, tak jak z każdym kryminałem. Kiedy wejdziemy w historię, chcemy jak najszybciej dojść do jej rozwiązania i to nas nurtuje. Dlatego tutaj rozdział po rozdziale dochodzimy do finału. No oczywiście całym tłem jest wesele. Wesele głównego bohatera z Justyną, jego partnerką, no jego żoną, bo to już jest po ślubie, ale jest impreza weselna w hotelu, dzieje się, no i zaczyna się dziać, tak jak widzieliście w tym fragmencie, jest jakiś telefon, jakiś SMS, później pojawi się też jakiś nóż, nie w tym miejscu, w którym powinien być. Oczywiście jest też pewna historia, legenda związana, no czy legenda, no pewna historia opisywana przez tubylców w czarnych barwach, w sensie takim, że no tam straszy, tam jest las, w którym bardzo wiele osób popełniło samobójstwo, pewien opuszczony dom, w którym działy się albo stały się straszne rzeczy. No i tyle tak naprawdę mogę Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o ten kryminał Przemysława Borkowskiego. Książkę czyta się naprawdę szybko. Myślę, że tak jak każdy kryminał czyta się dosyć szybko, bo tak jak powiedziałem, chcemy jak najszybciej dojść do rozwiązania zagadki. Tutaj myślę, że dodatkowym walorem tej historii jest to, że siłą rzeczy przypomnimy sobie własne wesele, to co się na nim działo. Niektórzy mają te wspomnienie całkiem niedawne, niektórzy kilkuletnie, niektórzy kilkudziesięcioletnie. Ja zaliczam się do tych, że mają <laughs> wspomnienia kilkunastoletnie jeszcze, ale ten czas leci i człowiek siłą rzeczy przypomni sobie własne wesele, własny ślub. No i co tam się wyprawiało? Nie tylko za własną sprawą, kiedy było się tym głównym bohaterem całego tego wydarzenia, ale tych wszystkich gości, których się miało. Każdy z nich jest inny, każdy ma <laughs> swoje poczucie humoru i myślę, że swoje ciekawe zachowania, które dzieją się na takich imprezach. Oczywiście pojawia się jakiś wujek, pojawia się jakaś ciocia, pojawia się jakiś krewny, który no, wnosi w tę całą imprezę bardzo wiele, można powiedzieć, kolorytu. W tej książce dzieje się morderstwo, ale te morderstwo, bo to mogę jeszcze powiedzieć, jest w przeszłości. Ono dokonuje się w przeszłości i ta przeszłość z całym impetem uderza w głównego bohatera, no, który jest w tym troszeczkę pogubiony. Książka ma też szczyptę horroru, thrillera, troszeczkę wątków, bym powiedział, paranormalnych, takich, no ale to jest, myślę, taka ciekawostka in plus chyba, in plus myślę tej książki, bo zawsze to jest coś innego. Ja przeczytałem kilka książek Przemka Borkowskiego, kilka kryminałów. Pamiętam jeszcze te z Gabrielą Seredyjską, panią prokurator, która rozwiązywała zagadki kryminalne.
No ale ta jest na pewno troszeczkę inna, jest ciekawa i czyta się szybko, przyjemnie. Jest to nie możemy powiedzieć nie inaczej jak lektura wakacyjna, lekka, przyjemna. No i do przeczytania jej Was bardzo serdecznie zachęcam. Noc poślubna, Przemysław Borkowski, wydawnictwo Czwarta Strona, stron 338. No, czyta się świetnie i z chęcią poczekam na kolejną książkę Przemka. Myślę, że w przyszłym roku <laughs> jak najbardziej. Liczę na... On ma naprawdę bujną fantazję, bujną, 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 bujną głowę, która jest nie tyle bujną głowę, ile dużo się w niej dzieje, dużo pomysłów. Sam kiedyś o tym mówił, że naprawdę pomysłów ma na kilka książek, ale że pisze jedną rocznie, tak mi się przynajmniej wydaje, no to po troszku, powolutku nas nimi zaciekawia. No i to, kochani, zachęcam do lektury, jeżeli ktoś ma ochotę na lekką, przyjemną lekturę, przez którą przejdzie bardzo szybko, uda się dzięki tej lekturze do lasu, a że mamy już jesienne klimaty, bo jesień już u nas w pełni się rozszalała, no to myślę, że tym bardziej atmosfera zewnętrzna sprzyja atmosferze wewnętrznej tej książki. No i tyle. Polecam bardzo serdecznie. Noc poślubna, Przemysław Borkowski. Zachęcam Was do czytania, a już za tydzień pożegnamy się z kryminałami. Były dwa, więc teraz na tyle wystarczy. Będzie, wydaje mi się, powieść, o której chciałbym Wam bardzo wiele powiedzieć. Piękna powieść, cudowna powieść, wzruszająca. No ale to tyle. Na zachętę. Do następnej soboty widzimy się. Pozdrawiam tym razem ciepło. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.